Audi A cztery B sześć jeden osiem Turbo. Wymieniamy dzisiaj termostat takiej firmy, ponieważ auto się tam średnio dogrzewa i temperatura spada. Temperatura po dziewięciu kilometrach po mieście. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od spuszczenia płynu w chłodnicy. Odłączymy akumulator, żeby nie wysypało żadnych jakichś tam błędów. Odepniemy przepustnicę, wąż od dolotu, wąż od tej wody. Ściągniemy pasek, ściągniemy alternator, no i zobaczymy tutaj co dalej. Płyn mamy już spuszczony, jak widać. Odpiliśmy już również klemę od akumulatora. Bierzemy się teraz za demontaż przepustnicy i tego całego tu orurowania. A wspomagać nas będą dzisiaj narzędzia M cztery K Garage. Wydaje mi się, że spoko zestaw. Myślę, że do tej roboty zupełnie wystarczający. Mamy już alternator wyjęty. Jak widać, czeka mnie jeszcze wymiana sprzęgiełka alternatora, bo nie działa tak jak powinno. No i co? Dobieramy się do tego termostatu. Nie wiem, czy to będzie widać. Nagrywam telefonem. Tam mamy termostat. Widać chyba, że już tam z niego coś nawet cieknie. No i co? No teraz czeka mnie najlepsza zabawa. Mamy termostat już wyjęty. Jak widać, prezentuje się on tak w porównaniu tutaj z tym nowym. Pisali na aukcji, że to jest niby oryginał z startymi numerami, aczkolwiek nie jest to oryginał. I wygląda to w ten sposób. Tu mi się ułamało, ułamał króciec, już taki był lichy, widać było, że gdzieś musiał być delikatnie pęknięty, bo coś tam podciekało. No i co, zaraz go rozbierzemy, zobaczymy, jak on tam wygląda w środku. I tak na pierwszy rzut oka to sprawdziłem, to dmuchając w te tutaj króćce, ten tutaj trzyma, a ten przepuszcza. Także nie wiem, jak do końca powinno być, ale aczkolwiek tak to wygląda. Mamy rozebrany termostat, tak to wygląda. Już tutaj bardziej go nie będę rozwalał, bo to już tam nie ma sensu. Gdyby kogoś interesowało, tutaj są jakieś numery. A teraz jedna taka mała uwaga. Już tutaj wszystko rozbierzecie, to tutaj też jest jeszcze, nie wiem, czy to będzie widać, o tam jest taka śruba mocu, trzymająca jedną rurę od wody. Co ja się naszarpałem to jest z tym, żeby to ściągnąć, zdemontować, dopiero później zauważyłem, że tam należy jeszcze odkręcić śrubę. Także nic na siłę, wszystko spokojnie. A teraz taka jeszcze mała ciekawostka. Kiedyś wymieniałem tutaj zbiorniczek płynu i zobaczcie, jak się Chińczyk pomylił.
A więc mamy wszystko już poskładane. Przepustnica jest na swoim miejscu, płyn zalany, węże wszystko podpinane, alternator założony, wszystko poskręcane. No, był jedyny problem taki, że jedna śruba od termostatu gdzieś mi wpadła i nie mogłem za cholerę jej znaleźć, a nawet nie mogłem znaleźć podobnej. Aczkolwiek tam się udało, znajomy mi podrzucił. Także co? Grzejemy, odpowietrzamy, no i sprawdzamy, zobaczymy, jak będzie. Mała aktualizacja, po wymianie trochę ciekło. I nie zapomnijcie wymienić tego tej o-ringu. Nie wiem do końca jakich jest rozmiarów, bo znajomy mi tam podrzucił po prostu taki o-ring. Ale po prostu stary już był spłaszczony i się nie nadawał do niczego. I aktualizujemy temat. Co? Ruszamy, zobaczymy, jak się wskazówka podniesie tak po trzech kilometrach. Zazwyczaj taki to jest mój dojazd do pracy. Mamy przejechane około trzech kilometrów, temperatura minus osiem, a wskazówka, no powiedzmy, dochodzi do siedemdziesięciu stopni, no gdzieś sześćdziesiąt będzie miała. Wcześniej przy temperaturze około zera to wskazówka nawet nie drgnęła przez tą trasę. Musiałem objeździć pół miasta, żeby w ogóle wskazówka się ruszyła. Może nie ruszyła, ale że po prostu temperatura poszła tak wyżej. Też domniemam, może się mylę, ale też może być to powodem masełka w zaworkach odmy i tak dalej, ponieważ silnik się nie dogrzewa tak jak powinien. Dlatego mo- może być taki objaw, nie?